Witam bardzo serdecznie. Jest z nami dzisiaj ojciec Bogdan Kocańda, rekolekcjonista, proboszcz z sanktuarium w Rychwałdzie, w którym właśnie się znajdujemy. Dzisiaj chcemy porozmawiać o książce Murraya Bodo Franciszek z Asyżu, Podróż i marzenie. Ojcze, gdyby mógł ojciec powiedzieć, co święty Franciszek ma do dania dzisiejszemu światu, jaki jest, jak możemy na nowo odkryć jego przesłanie?
Wydaje mi się, że jest odpowiednią osobą na te czasy, które przeżywamy dzisiaj w Kościele Polskim. Konkretnie. Nie mówię o całym Kościele, ale w Kościele Polskim, gdzie zauważamy dużo takiego brudu, dużo takiego grzechu, który się pojawia i tu i ówdzie słyszymy o tym, powszechnie komentuje się pewne sprawy. A święty Franciszek z Asyżu jest człowiekiem, który pokazuje, że można żyć Ewangelią Świętą i kochać Kościół. Dla wielu uczniów Chrystusa, dla wielu wyznawców, członków Kościoła, szczególnie Kościoła katolickiego, potrzeba nam kogoś, kto na nowo odrodzi w nas marzenie, odrodzi w nas zachętę, zapał do tego, żeby wierzyć w Chrystusa i jak wierzyć w Chrystusa. Święty Franciszek swoją osobą, swoim podejściem do świata stworzonego i do świata nadprzyrodzonego pokazuje nam, jak stać się mistykiem w drodze. Ten, który umiłował krzyż, ten, który uczył braci modlitwy pod krzyżem, a jednocześnie potem miał wielki szacunek do Słowa, do Słowa Bożego. Ten, który dawał siebie poprzez prostotę obecności, bliskości, choćby w postaci spotkania i służby trędowatym. Ten, który nie chciał zakładać zakonu, ale miał marzenie i to marzenie się zaczęło realizować. A kiedy Jezus otwiera drzwi, to trzeba przez nie przejść. Franciszek przeszedł przez te drzwi. Co więcej, zanim poszli inni, tak stworzyła się wspólnota pierwszych braci, którzy poszli za Heroldem Wielkiego Króla, bo tak Franciszek się nazywał.
Tak.
Biedaczyna z Asyżu, który daje dzisiaj światu poczucie bezpieczeństwa, zachwyt Chrystusem, zachwyt Kościołem, pomimo tego, że wokół okoliczności nie są sprzyjające.
Rozumiem, że to pociągnęło też ten święty, ta wielkość jego pociągnęła ojca do pójścia do zakonu franciszkanów, tak?
Moja historia z Franciszkanami to już odległe czasy. Ja byłem we wspólnocie Wiary i Światło, gdzie w centrum są osoby niepełnosprawne, fizycznie, umysłowo.
I byłem przyjacielem tych osób. Tam odkrywałem niedawno zmarłego Jeana Vanier, a przez to na jednym z obozów w Rabce spotkałem franciszkanów, którzy właśnie byli też takimi ludźmi. I poprzez osoby niepełnosprawne odkryłem braci, którzy są właśnie braćmi dla innych. I to mnie zafascynowało. Kiedy wstępowałem do zakonu, byłem przekonany, że to jest właśnie moja droga. Zostawiłem pracę w kopalni jako górnik elektryk i podjąłem się takiej misji bycia ewangelizatorem, czyli niesienia Ewangelii światu z nadzieją, że dobra nowina będzie zdobywać dużo ludzkich przez serc. I o to mi chodzi w całym moim życiu, żeby jak najwięcej osób mogło doświadczyć tego, że Bóg jest miłością. I, i to, co mówimy w takiej tradycji franciszkańskiej, z czego nie powiedział Biedaczyna z Asyżu, że miłość nie jest kochana, ale my jakoś to czujemy, że miłość nie jest kochana i chcemy odpowiedzieć swoim wezwaniem, swoim życiem, a przede wszystkim też troską o tych, którzy są maluczcy. Bóg w sposób szczególny przemawia do ubogich. To jest nasza droga.
Myślę sobie, że to jest bagatela, Ojciec Święty, prawda, Jorge Bergoglio wziął swoje imię właśnie od, od świętego Franciszka. Wydaje mi się, że, że on czuje właśnie tą potrzebę ewangelizacji, mówienia o, o miłości Ojca, e, o miłości Boga, no i o, o miłości do ubogich, prawda? Widać, że, że to są tematy, które dla niego są ważne.
Papież pokazuje nam nie tylko kierunek, ale też umiejscawia go w konkretnej rzeczywistości Kościoła. Więc my też musimy się odnaleźć. Dla nas, Franciszkanów, jest to wielkie wyzwanie, żebyśmy byli i z bogatymi, i z biednymi, ale przede wszystkim nie widzieli w nich ich bogactwo czy ubóstwo, ale ich serce i ich jako człowieka. Mamy skracać dystans. To, co robi papież Franciszek, skraca dystans, bo kiedy idziemy razem do Jezusa, to przybliżamy się do siebie. I to jest fascynujące, że tak w życiu zakonnym, jak i w życiu uczniów Chrystusa, którzy żyją w świecie, w codzienności, obowiązkach, dzisiaj to świadectwo jest bardzo wyjątkowe, bardzo potrzebne, żeby skracać dystans do drugiego człowieka i pokazywać mu, że nie jesteś osamotniony, jest ktoś, kto cię kocha. Doświadczyłem sam osobiście tej miłości i, i mogę się nią z tobą podzielić. Dzisiaj boimy się mówić, boimy się świadectwa, a właśnie Franciszek z Asyżu pokazuje nam tą, tą wartość obecności, cichej obecności pod krzyżem albo gdzieś na Alwerni, w grocie, gdzie jest pogrążony w modlitwie, albo kiedy przechodzi nago przez miasto i pokazuje, że on nic nie ma, ale daje świadectwo swoją obecnością. To jest niesamowite. Wolność, która rodzi się z przyjęcia Nie tylko świadomości, ale przede wszystkim własnej tożsamości, kim ja jestem. Dzisiaj mamy olbrzymi problem z, z określeniem siebie. Franciszek, który też miał ten problem, rozwiązał go w modlitwie, podczas modlitwy, w ruinach kościoła świętego Damiana. A potem się zaczęło. Potem Bóg przemówił, Bóg przejął inicjatywę, Bóg stał się reżyserem. On tylko odpowiadał na to.
Czy możemy powiedzieć, że święty Franciszek tak na nasze, na nasze czasy e, przyznał, że Jezus jest jego Panem i Zbawicielem?
Dokładnie tak. Jest naszym, też możemy to powiedzieć, Jezus jest moim Panem i Zbawicielem, ale przede wszystkim On widział Go jako króla. Sam powiedział, że jest heroldem wielkiego króla. Dla mnie fascynujące jest to, co później zrobili bracia z tym, co, co wniósł Franciszek. Jedni od, odnajdywali się do dziedzictwa Franciszka, dokładali własną legendę, własne dziedzictwo, jak choćby święty Maksymilian Maria Kolbe z jego zasadą rozwoju bez granic, czy ojciec Pio, który potrafił zobaczyć człowieka w jego wnętrzu i pomóc mu, nawet jeżeli ten nie wypowiadał siebie przed nim. A, a inni zmarnowali tą możliwość bycia w służbie, zamykając się na dary, na charyzmaty, na Boże łaski. Kiedy każdy z nas, jako katolicy, jako chrześcijanie, mamy budować Kościół, więc budujemy go poprzez charyzmaty, które otrzymujemy od Boga. Święty Franciszek otrzymał taki charyzmat, ty otrzymałeś inny, ja inny, ale jednocześnie, kiedy jesteśmy razem, dodajemy, to jest ta wartość dodatnia do tej rzeczywistości, w której jesteśmy. Często ta rzeczywistość jawi się jaka taka obwiązana drutem kolczastym, obwiązana warunkami, okoliczności są niesprzyjające. Wtedy łatwo jest narzekać, wtedy łatwo jest powiedzieć sobie, to nie ma sensu. A Franciszek mówi, nie, jest sens, jest Bóg, jest nadzieja, jest wolność. Zakosztuj tej wolności w Chrystusie, a doświadczysz wolności w świecie. Piękno jest w oczach patrzącego. Popatrz, zachwyć się, zacznij kontemplować, zacznij odkrywać wartość miłości, która, którą obdarzył cię Bóg.
E, chciałbym, żebyśmy właśnie z ojcem Bogdanem zachęcamy do, do poznania właśnie tej historii Franciszka z Asyżu, a przede wszystkim zapraszamy do tego, żeby, żeby stać się heroldem Wielkiego Króla, heroldem Króla, jakim jest Jezus Chrystus. Zapraszamy. Wszystkiego dobrego.
Tylko ci, którzy są poznani, zostaną rozpoznani. Franciszek został poznany. Chciej być poznanym przez Boga, a zostaniesz rozpoznanym przez ludzi. Pokój i dobro.